Marka Koniarka w barwach Wisły. Sympatię krakowskiej widowni zyskał sobie ten doświadczony i niezwykle skuteczny napastnik już w piątej minucie meczu, kiedy to z przewrotki uderzył groźnie na bramkę Banaszyńskiego. W 2 minuty później szansa dla gości. Krzyżanowski przerzuca jednak piłkę ponad Sarnatem i ponad krakowską bramką. W 26 minucie rzut wolny dla mądrze i dynamicznie grającej Wisły. Centruje Pater, a z wyczuciem trąca piłkę głową Bogdan Zając. Do przerwy 1-0 dla Wisły. W drugiej połowie goście wzmacniają ofensywę. Do ataku przesunięty zostaje Radosław Kałużny. Właśnie po jego podaniu strzela Krzyżanowski, a Sarnat broni końcami palców. W 55 minucie Kałużny spełni swoje zadanie. Po centrze Piotrowskiego wykorzystuje błąd krakowskiej obrony i strzela wyrównującą bramkę. I kiedy wydawało się, że goście przejmują inicjatywę, w 63 minucie zaatakowała Wisła. Nowak do Sydorenki. Ten po wejściu w środek zacentruje i proszę zwrócić uwagę, jak wspaniale technicznie przyjął trudną piłkę Pater. Strzał był już łatwiejszy. Czwarta bramka Patera w lidze, co ważne, zwycięska dla Wisły. Zagłębie pokonane w Krakowie 2-1.